Siema widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek ze strasznych historii od 1C. Oglądamy.
Jak często szukasz przestrzeni, żeby zebrać myśli, żeby móc
Spisuję tę historię, siedząc w więzieniu. Piszę to, bo wierzę, że postąpiłem słusznie. Nie czuję się winny. Gdy byłem nastolatkiem, szkoła była dla mnie koszmarem z powodu tego jednego dupka. Miał na imię Jake. Często mnie bił, gnębił i okradał. Bardzo cierpiałem z jego powodu. Nikt nie chciał się ze mną zadawać. Postanowiłem, że go zabiję. Gdy skończyłem 20 lat, pracowałem na pół etatu. Wydawało się, że po skończeniu szkoły wszystko poszło w zapomnienie. Jednak pewnej nocy, czekając na przystanku, spotkałem Jake'a. I ktoś zaczął mnie szturchać w plecy. Odwróciłem się i go zobaczyłem. Trochę się zmienił. Hej, dupku, dawno się nie widzieliśmy, zaczął. Zignorowałem go, co najwyraźniej go wkurzyło. Czy ty mnie ignorujesz? Chcesz, abym ci przywalił, frajerze? Miałem dość. Cały ból zebrany we mnie przez te wszystkie lata eksplodował, gdy ponownie podniósł na mnie rękę. Wiem, że powinienem to zignorować, jednak wiedziałem, że w końcu musi dosięgnąć go kara. Wziąłem głęboki oddech, uśmiechnąłem się i powiedziałem: Hej Jake, zmieniłeś się, dobrze wyglądasz. Ten puścił mnie i uśmiechnął się po tym, jak go skomplementowałem. Minęło trochę czasu, może chcesz wyskoczyć na piwo? Zapytałem. Okej, ale ty stawiasz, odpowiedział bez namysłu. Przez cały ten czas moim celem była zemsta. Poszliśmy do pobliskiego baru. Jake zaczął zamawiać wszystkie rodzaje najdroższych alkoholi, za które oczywiście miałem płacić ja. Pracowałem na pół etatu, więc mój budżet był trochę ograniczony, ale Jake zabrał mój portfel, wyjął kartę i zapłacił za wszystko. W środku byłem wulkanem najgorszych emocji. Dziś go zabiję, powtarzałem w myślach. Kiedy poszedł do toalety, wpadłem na pewien pomysł. Wyjąłem z torby moje tabletki nasenne i wrzuciłem je wszystkie do drinka Jake'a. Gdy wrócił, piliśmy dalej, aż w końcu opadł z sił. Wyszliśmy z baru, a ja na swoim ramieniu pomogłem mu dojść do pobliskiego motelu, w którym mieszkał. Wtedy zacząłem myśleć, jak to zrobić. W końcu wpadłem na świetny pomysł. Postanowiłem wzniecić pożar. Próbowałem upozorować całą sytuację tak, jakby Jake przypadkowo zasnął z zapalonym papierosem. Podłożyłem papier, zapaliłem papierosa i zamknąłem pokój. Czekałem w pobliżu, aż wszystko pożre ogień. Jakiś czas później usłyszałem syreny straży pożarnej. Stałem podekscytowany, paląc papierosa. Wszystko szło zgodnie z planem.
Jake prawdopodobnie spłonął żywcem. Chciałem się jednak upewnić. Wszedłem do motelu i ruszyłem na trzecie piętro. Wszędzie unosił się dym. Widziałem uciekających w popłochu ludzi i wtedy go ujrzałem. Jego ciało całe płonęło. Kiedy mnie zauważył, zaczął biec w moim kierunku. Gdy biegł, nie wydał z siebie najmniejszego krzyku. W przerażeniu upadłem na ziemię, a Jake się na mnie rzucił, ściskając moją szyję. Czułem jego spalone dłonie. Jego skóra była prawie całkowicie spalona. Nie mogłem go rozpoznać po niczym innym, jak po oczach. W końcu straciłem przytomność. Na szczęście jednemu ze strażaków udało się mnie uratować. Jake wykrzykiwał moje imię przez całą drogę do szpitala. Ratownicy próbowali mu pomóc, jednak Jake wpadł w szał. Zaczął pluć krwią, a po chwili zmarł. Tak, zabiłem go. Jednak wciąż myślę, że to błahostka przy tym, co wyrządził mi Jake. Zasłużył na śmierć. Tacy ludzie jak on nie powinni żyć w społeczeństwie. Nie obchodzi mnie to, że trafiłem przez to do więzienia. Jestem zadowolony i niczego nie żałuję.
Wygląda to łatwo. Hodowanie zwierząt, zbieranie i przewożenie plonów.
Chodzi mnie to, że trafiłem przez to do więzienia. Jestem zadowolony i niczego nie żałuję. Postąpiłem słusznie. Liam podszedł do samej krawędzi. Spojrzał na tory, a jego nogi przekroczyły linię, której przekraczać się nie powinno. Tory były czarne jak smoła i miejscami zardzewiałe. Zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Oddychał powoli, próbując pozbyć się chaosu w swojej głowie. Nagle do jego uszu dotarł dźwięk zbliżającego się pociągu. Stwierdził, że nie ma już odwrotu. Powoli otworzył oczy i spojrzał w głąb ciemnego tunelu, w którym dostrzegł zbliżające się światła. To właśnie tego dnia ten nadjeżdżający pociąg miał zakończyć jego życie. Wiedział, że to nie będzie trwało długo, jednak mimo to czuł niepokój. Rozejrzał się po stacji. Była 2:00 w nocy, a dookoła nie było żywej duszy. To dobrze, mniej ludzi będzie musiało na to patrzeć, stwierdził bezradnie. Pociąg się zbliżał. Liam zdjął krawat i odłożył swoją walizkę na ziemię. Jego buty wykraczały poza krawędź peronu. Wyciągnął swój portfel, klucze i telefon i położył je na swojej walizce. Dzięki temu nie będzie problemu z identyfikacją jego ciała. Ponownie zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Nie mógł już nic więcej zrobić przed skokiem. Proszę pana, proszę pana, Liam usłyszał głos dobiegający zza jego pleców. Był zirytowany. Dostrzegł elegancko ubranego mężczyznę, zupełnie jak on, biegnącego przez stację w jego kierunku. W jednej ręce trzymał kawę, a w drugiej walizkę. Liam dokładnie mu się przyjrzał, czekając aż do niego podbiegnie.
Przepraszam, że pana niepokoję, ale mógłby mi pan to podtrzymać? Zapytał. Jego dbale uczesane włosy potargały się po tym krótkim biegu. Słucham, przepraszam, ale jestem trochę zajęty, odpowiedział zirytowany Liam, wzrokiem wyglądając nadjeżdżającego pociągu. To zajmie tylko chwilę, bardzo pana proszę, powiedział nieznajomy z uśmiechem na twarzy. Ech, westchnął Liam i wziął od mężczyzny kawę i walizkę, wciąż wyglądając za pociągiem. Mężczyzna podziękował, po czym wyjął grzebień z marynarki. Dokładnie zaczął czesać włosy, a po chwili zacisnął i poprawił swój krawat. Był usatysfakcjonowany, a pociąg już prawie wjeżdżał na stację. Jak wyglądam? Zapytał, biorąc od Liama swoje rzeczy. Dobrze, odpowiedział Liam, patrząc na mężczyznę. Doskonale. Bardzo cię przepraszam, przyjacielu, ale musiałem mieć pewność, że nikt nie zepsuje mi tej chwili. Powiedział, po czym wskoczył pod nadjeżdżający pociąg. W latach 90. miałem poważny problem z używkami. Mieszkałem wtedy w Las Vegas. Dużo brałem i imprezowałem. Moim głównym źródłem dochodu były kradzieże aut i sprzedawanie ich na czarnym rynku. Czasem też handlowałem, dzieląc się z moim dostawcą. Moje życie mogło wydawać się ekscytujące, jednak dla mnie było żmudne. Pewnej lipcowej nocy ukradłem vana stojącego przed obleśnym motelem. Mój zleceniodawca zawsze kazał mi sprawdzać bagażnik, zanim ukradnę auto. Tym razem tego nie zrobiłem i gdy tylko udało mi się odpalić silnik, odjechałem. Jechałem około godziny w stronę pustyni, na której miałem spotkać się z moim kontaktem. Ten miał sprawdzić auto, dać mi gotówkę, a następnie odstawić mnie na najbliższy przystanek lub stację. Zrobiłem sobie krótką przerwę i wtedy przypomniałem sobie o sprawdzeniu bagażnika. Pomyślałem, że może tam być coś, co mogę sprzedać. Tylne drzwi vana były zamknięte na kłódkę. Gdy tylko udało mi się je otworzyć łomem, usłyszałem płacz. Włączyłem latarkę i wtedy moje serce stanęło mi w gardle. Z tyłu leżała związana czwórka dzieci. Dwóch chłopców i dwie dziewczynki. Leżały ze łzami w oczach, patrząc na mnie błagającym wzrokiem. Rzuciłem łom na ziemię i zrobiłem parę kroków w tył. Było źle, naprawdę źle. Nie wiedziałem, co robić. Właśnie ukradłem vana jakiegoś porywacza czy handlarza ludźmi. Na pewno będzie go szukał i zastrzeli tego dupka, który go ukradł. Zdecydowałem się nie dzwonić do mojego kontaktu. Znałem go bardzo dobrze i wiedziałem, że prawdopodobnie je zastrzeli i zostawi ciała na pustyni lub co gorsza zastrzeli mnie za schrzanienie sprawy.
Wszedłem na pakę i zacząłem tłumaczyć im po angielsku, a następnie po hiszpańsku, że nie chcę im zrobić krzywdy. Rozwiązałem je, zostawiając sznur tylko na kostkach nóg, aby nie uciekły. Nie mogłem aż tak ryzykować. Gdy zobaczyłem rany na ich ciele, poczułem się winny. W powietrzu unosił się smród potu i moczu. Wsiadłem za kierownicę i ruszyłem w stronę najbliższej stacji benzynowej. Kupiłem 4 butelki wody i tyle jedzenia, na ile było mnie stać. Otworzyłem tylne drzwi, wrzuciłem torbę, a następnie je zamknąłem. Wykonałem anonimowy telefon na policję, a następnie poszedłem pieszo na następną stację, z której miał odebrać mnie znajomy. Mój przyjaciel kupił mi bilet na autobus do Teksasu, gdzie mieszkał mój starszy brat, który pozwolił mi przenocować na kanapie. Ogarnąłem się i wyprowadziłem swoje życie na dobrą drogę. Zdobyłem pracę, własny dom i kochającą rodzinę. W wiadomościach usłyszałem, że dzieci zostały odnalezione i wróciły do swoich rodzin w Meksyku. Nigdy nie wiesz, kiedy życie wystawi cię na taką próbę. Nigdy nie wiesz, kiedy życie wystawi cię na taką próbę. Myślę, że te dzieci pomogły mi tak samo, jak ja pomogłem im. 5 lat temu pracowałem w miejscu, w którym późno kończyłem pracę, a do domu wracałem około 1:00 w nocy. Większa część mojej drogi do domu prowadziła przez las. Często po drodze spotykałem ludzi, którzy akurat potrzebowali pomocy, dlatego zawsze miałem przy sobie kable rozruchowe, kanister z benzyną i inne przydatne narzędzia. Pewnej deszczowej nocy, gdy wracałem z pracy, zauważyłem stojący samochód z włączonymi światłami awaryjnymi. Ominąłem go i zaparkowałem przed nim, aby zobaczyć, czy będę mógł jakoś pomóc. Gdy wyszedłem z auta, dostrzegłem dwóch młodych mężczyzn. Zapytałem, w czym problem, a jeden z nich odpowiedział, że ich samochód nie chce odpalić i czy mogę jakoś pomóc. Nie wiem czemu, ale poczułem się bardzo niekomfortowo. Powiedziałem, aby otworzyli maskę auta. Spodziewałem się, że jeden z nich po prostu pójdzie i to zrobi, jednak mężczyzna w czapce wykonał jedynie dziwny gest ręką. Wtedy spojrzałem na auto i dostrzegłem, że siedzą w nim jeszcze dwie osoby. Wiedziałem, że coś tu nie gra. Otworzyłem maskę i zacząłem sprawdzać, co jest nie tak. Kątem oka zauważyłem, jak mężczyźni przytakują głową. Mój instynkt podpowiadał mi, że zaraz wydarzy się coś złego. Szybko wymyśliłem wymówkę, aby wrócić do swojego auta. Powiedziałem, że znalazłem przyczynę awarii i muszę iść do samochodu po potrzebne narzędzia. Próbowałem zachowywać się normalnie, idąc do swojego auta. Pamiętam, że w głowie miałem strach przed tym, że któryś z mężczyzn zaatakuje mnie od tyłu. Gdy tylko wsiadłem do samochodu, szybko go odpaliłem i odjechałem.
Poczułem sporą ulgę, jednak po chwili zauważyłem w lusterku szybko jadące auto. Był to oczywiście ten sam samochód, który podobno nie chciał odpalić. Dogonili mnie, prawie uderzając w mój samochód. Nagle otworzyło się okno, a jeden z mężczyzn zaczął rzucać w moim kierunku różnymi śmieciami. Po chwili ten sam facet wyciągnął nóż i zaczął uderzać nim w moją szybę, próbując ją rozbić. Po chwili znowu zbliżył się do mnie, tym razem uderzając w moje auto. Musiałem skontrować kierownicę, aby uniknąć wypchnięcia mnie poza jezdnię. Nacisnąłem z całej siły hamulec, po czym oni zrobili to samo kilka metrów dalej. Z samochodu wybiegło dwóch mężczyzn z pałkami. Biegli w moim kierunku. Wtedy ruszyłem i ledwo udało mi się ich wyminąć. Nie mam pojęcia, czy ich zgubiłem, czy po prostu sobie odpuścili. Nie widziałem ich przez resztę drogi. Nigdy się tak nie bałem o swoje życie. 3 dni później usłyszałem w wiadomościach, że dwóch mężczyzn zostało pobitych i okradzionych przez grupę mężczyzn, którzy łapali przejeżdżających kierowców na zepsuty samochód. Cieszę się, że zaufałem wtedy swojemu instynktowi i uciekłem. To wydarzyło się parę miesięcy temu. Mieliśmy sklep połączony z naszym domem w jednym budynku. Co jakiś czas do sklepu przychodził mężczyzna, który brał piwo. Nigdy nie płacił, mówiąc, że zapłaci w przyszłym miesiącu. Oczywiście nigdy nie dotrzymywał słowa. Pewnego dnia byłem w sklepie wraz ze swoimi rodzicami. Gdy ci jedli obiad, ja w tym czasie grałem na maszynie. Niedługo później przyszedł po raz kolejny ten sam mężczyzna, ponownie chcąc za darmo piwo. Tym razem moi rodzice mocno się zdenerwowali. Tata kazał natychmiast zapłacić za wszystkie piwa, co zezłościło klienta. Zaczęli głośno się kłócić. Tata kazał mi i mamie pójść na zaplecze. Gdy mężczyzna wyszedł, zauważyłem, że tata wziął swoją broń i usiadł w fotelu. Spakujcie swoje rzeczy i jedźcie na noc do babci, powiedział. Tak też zrobiliśmy. Spakowaliśmy się i pojechaliśmy samochodem do domu babci. Mieszkał u niej jeden z moich kuzynów, więc spędziliśmy noc grając na konsoli. W tym czasie moja mama oglądała z babcią telewizję. O poranku obudził nas telefon taty. Opowiedział nam, co stało się minionej nocy. Mężczyzna od piw próbował włamać się do naszego domu. Moja mama natychmiast zadzwoniła na policję, jednak ślad po nim zaginął. Gdy wróciliśmy do domu, tata opowiedział nam o śmierci psa. Znalazł go martwego, a na jego ciele było mnóstwo ran. Później dowiedzieliśmy się, że jedna z naszych sąsiadek słyszała w nocy głośne szczekanie. Sąsiadka widziała również mężczyznę kręcącego się obok naszego domu. Po dalszym śledztwie policja stwierdziła, że pies zginął od ran zadanych siekierą.
Od tego przerażającego incydentu mój tata zatrudnił swojego przyjaciela i jednego z kuzynów do ochrony terenu w nocy. Niestety mężczyzny do dziś nie znaleziono.
Przesiądź się na przełomowy rower elektryczny zaprojektowany przez Decathlon.
Proplan. Od wyjątkowych opiekunów dla ich niezwykłych psów.
Mam nadzieję, że już nigdy nie odwiedzi naszego sklepu.
To koniec na dzisiaj, papa.